Witajcie moi kochani na kanale Świecznik. Jest piątek, krótko po szesnastej. Ja sobie robię kawę i w końcu zaczął się weekend. Ja mogę wziąć się za przesadzanie moich kwiatuszków, które kupiłam chyba w poniedziałek. Kto ogląda moje shortsy, to widział je. Będę przesadzać tutaj mm, żywe kamienie. Tak, wszystkie te kwiatki. Nie mam pojęcia, jak to z tym będzie. Tu mi mówiła pani w sklepie, że żywe kamienie należy podlewać, mówi, raz w miesiącu wystarczy. Mam taką doniczkę tutaj, sobie wyszukałam. Trochę jest ona duża, no ale nie mam mniejszej obecnie, a do tej nie chcę przesadzać. Kwiatek kosztował jedenaście złotych oryginalnie, ale do końca października z kodem chyba Klaudia w liściach, odwiedźcie jej kanał, polecam serdecznie, jest obniżka piętnaście procent. Więc ten pójdzie tu do ziemi sukulentów, żywe kamienie. Rhipsalis, to chyba Rhipsalis. Też tutaj ziemia do sukulentów, podlewamy raz na dwa tygodnie. Też ładny kwiatuszek, proszę. piętnaście złotych też z promocją, pięć procent, piętnaście procent. I tu właśnie jest moja Sansevieria Moonlight. Ona tutaj nie wygląda jakby najlepiej, bo patrzcie, tu ma takie, tutaj o, kosztowała dwadzieścia coś złotych oryginalnie, dwadzieścia pięć chyba. Ma takie tutaj uszkodzenia mechaniczne te liście. Tutaj jest za to nowy piękny liść, ten. Pokochałam rośliny. To yy, wyrostam już z tego, że one muszą wyglądać idealnie. Tak. Dobra. A zapomniałam sobie przynieść coś. Mam do czyszczenia korzeni najczęściej takiego drewnianego patyczka do skórek. Wiem, że ludzie u, u, używają na przykład y, patyczków do sushi. Ups, to może być, ale ja nie należę do nich. Ja używam tego.
Tutaj widzicie, jest takie podłoże produkcyjne, te chyba kokosowe czy jakieś. Proszę. Tak wyglądają korzenie. O, ta ma ładne korzenie w porównaniu z moją inną taką sansewirią, tą ciemną, którą kupiłam w Biedronce już chyba z cztery miesiące temu. No, ta widać, że patrzcie, jak ten nowy wygląda. Dobra, to ja sobie to teraz tutaj będę czyścić. Moczona, więc nie wiem, jakby ona to zniosła, nie? Też czy wpryskana, czy cokolwiek. Dobra, to zostawiam tak. I teraz ziemia do sukulentów. Tu mam lechuzę przygotowaną. W ogóle wielki niewypał z tą lechuzą, Wam powiem. Wielki, ogromny niewypał z tą lechuzą. Ogromny. Ogromny. Damy tak. Niektórzy to nawet w tym, nie mam za dużo tej ziemi, nie wiem, czy mi starczy. Niektórzy to w ogóle w tym, w gruzie, w gruzie uprawiają ten. Yy, słyszeliście o tym? W gruzie uprawiają yy, sansewierię. W gruzie zmieszaną tam z cegłą i tak dalej. Właśnie u Klaudii w liściach był taki bardzo fajny odcinek, gdzie mm, była w gościach u takiej Grażynki super, która kocha sansewierię i właśnie ma bardzo dużo, ups, za dużo, i ma za dużo sansewierii. Ma bardzo dużo sansewierii, nie za dużo, tylko bardzo dużo sansewierii. I co? I właśnie Grażynka tak te roślinki wszystkie hoduje w gruzie, cegle tłuczonej, takich właśnie w lechuzie. U mnie to, jak zrobiłam lechuzę pierwszy raz i nie wypłukałam jej, bo jak szukałam na YouTubie, to nikt o tym nie mówił, to po prostu jak ją podlałam, to byłam przerażona, bo to był sam muł i bałam się, że mi zgniją korzenie, więc od nowa musiałam to wszystko wywalać, płukać tę lechuzę. Mieszkanie było po prostu w jednym wielkim syfie i mule. Tak, widzicie? Patrzcie, tak to wygląda. Tak ona wygląda, proszę. Dobra, teraz idziemy dalej. Teraz będą Te kamienie. I tu jestem bardzo ciekawa, bardzo ciekawa, co to w ogóle jest za historia, moi drodzy. Jak to w ogóle się wziąć za to? Aha. Czekam, aż kamera złapie. Czy złapie, czy nie złapie? Halo? Skup się, no. O, złapało. Patrzcie, tak. O, teraz. Patrzcie. Tak wyglądają, złapała w końcu kamera. Tak wygląda to, po wy-, te, te wyglądają te żywe kamienie po wyciągnięciu z, po wyciągnięciu z doniczki. Bardzo takie delikatne, cieniutkie korzonki, więc muszę uważać tutaj. Tego kwiatuszka, ale jak to w ogóle tutaj? Patrzcie. To jest taki zielony, ale ciekawy. Bardzo ciekawy. Ciężko go przesadzić. Nie wiem, czy on jest... Muszę uważać tu. Jak możecie i macie tego kwiatka, to się podzielcie ze swoim doświadczeniem ze mną. Ja już tu nie będę go skubać bardziej, tylko go po prostu wsadzę w ziemię już tak. Dobrze. Bierzemy to. Bierzemy lechuzę. Tak, cak. Tu jeszcze dajmy kamyczków, może się lepiej złapie, a może nie. To się okaże. Bo z Sansewierią miałam ogromne problemy. Non stop się przewracała, jak była w ziemi, tylko dla sukulentów. Dlatego też kupiłam tą przekichaną lechu, leku, lechuzę. Dobra. Nie wiem, czy one tak mają być zbite, czy mają tak nie być zbite. Nie mam pojęcia. Dobra, tu siedź, siedź tu, no siedź. Dobra. Tak to zrobię. Tak, patrzcie, tak, tak. Czasami ci, co się nie przejmują, tylko tak robią. Patrzcie, tak to wychodzi. Za duża doniczka ewidentnie, bo to jest chyba jakaś... Ups. No właśnie. No właśnie. Bo to jest, była jakaś, jest jakaś szóstka chyba, czy coś. A tam to było chyba w czwórce, więc nie bardzo. Ja ogólnie nie lubię używać rękawiczek. No ale tak to wygląda u mnie.
I tak to musi być. O, dobra. Tak. I tak. No zobaczymy, czy przeżyje. I na deser został ten Rhipsalis, czy jak on się nazywa? Rhipsalis. Też w takim podobnym podłożu jak Sansevieria. Tak. Zobaczcie, co tutaj zrobiłam. Więc tutaj wzięłam generalnie i podzieliłam każdego z tych, z tych części i teraz czyszczę je, bo tak się dał rozdzielić, nie? Takie jakby kaktusiki, mini kaktusiki. Patrzcie, więc jesteśmy o krok dalej. W końcu wzięłam te wszystkie poszczególne mm, odłogi, że tak powiem, czy gałązki i tak jak się dało, to w zlewie mm, obmyłam te korzonki, więc tak to wygląda. Nie jest idealnie, ale lepiej nie będzie i biorę się za sadzenie teraz. Też do właśnie ziemi dla sukulentów i troszeczkę może lechuzy też dosypię. Korzonki, to wszystko mnie tak denerwuje, pewnie będzie się sypało między, między tym. O nie. No patrzcie się. Myślałam, że będzie dużo większa ta doniczka, a tak w sumie to wygląda spoko. Tylko teraz to będę musiała zasypać, nie? Ziemią. Jak to zrobić? Matko, matko. Co ja robię, to ja nie wiem. Nie wiem, co ja robię tu. No ale trudno. Patrzcie, patrzcie, jakie, jak, jakie ten. Sodoma, nie? Sodoma. Mamma mia. Chyba oszalałam. Ja po prostu tak sypię na oko. Patrzcie się. Patrzcie. Co ja tutaj narobiłam? Nie mów, nie. E? Nawet? Nawet to wygląda jako tako. Zasypane jest. Jeszcze wstrząśnijmy, tak? Czy stuknijmy? Patrzcie. No, nieźle chyba na oko, nie? Dobra, więc tak, podsumowując, roślina numer jeden, roślina numer dwa and roślina numer trzy, tak? Tak to wygląda, moi drodzy, tak to wygląda moje przesadzone żywe kamienie. To jest chyba Rhipsalis i Sansevieria Moonlight. No.